Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka z modem Randomizer. Jak możecie zauważyć, obecnie jestem w grobowcu, gdzie będziemy przyzywać dzisiaj Quachodrona, by dostać się do świątyni Adanosa <clears throat> i ostatecznie pokonać Kruka. Przed nagraniem odcinka pochodziłem sobie trochę po Jarkendarze, pokonałem przeciwników, którzy się znajdowali tutaj w okolicy. Mam teraz 31 poziom, więc, a miałem 30, więc dużo sobie nie podekspiłem, ale zawsze. I tak, i sobie przyzwiemy Quachodrona. Gdzie to jest? Ważna wiadomość? Nie. O, tu jest przyzwanie Quachodrona.
Igoriat Toru. Przyzywam cię, Quachodronie, pradawny przywódco kasty wojowników.
Dokładnie tak.
Dlaczego zakłócasz mój spokój, strażniku? Powiedz mi, z czym do mnie przychodzisz?
Kraje rozdzierają trzęsienia ziemi.
Kraj rozdzierają trzęsienia ziemi. Jeśli czegoś nie zrobimy, cała wyspa zostanie zatopiona.
Nic już nie możemy zrobić. Na Jarkendar spadł gniew Adanosa, który zniszczy wszystkich niewiernych.
Pozwól mi wejść do świątyni Adanosa.
Pozwól mi wejść do świątyni Adanosa.
Świątynia ma pozostać zamknięta na całą wieczność. Tak zdecydowała Rada.
Ktoś dostał się do świątyni Adanosa.
Ktoś dostał się do świątyni Adanosa.
Niemożliwe. Sam zablokowałem bramę. Nie można jej sforsować.
Czyżby?
Wielka mądrość starożytnych musi cię przytłaczać.
Wielka mądrość starożytnych musi cię przytłaczać.
Człowiek twojej pozycji nie może się tak do mnie zwracać. Nie mogę oprzeć się wrażeniu, że nie jesteś tym, za kogo się podajesz. Jeśli naprawdę potrzebujesz mej pomocy, będziesz musiał udowodnić swe intencje. Odpowiedz na moje pytania, abym miał pewność, że nie wyjawię tajemnic obcemu.
Dobrze. Zadawaj swoje pytanie.
Zadawaj swe pytania.
Jestem Quachodron, dawny generał Jarkendaru. Przebudziłeś mnie. Do której kasty należysz?
Strażnicy umarli.
Strażnicy umarłych.
Zdolności strażnika umarłych pozwoliły ci mnie obudzić, to prawda. Jeśli naprawdę jesteś tym, za kogo się podajesz, zdołasz odpowiedzieć na wszystkie moje pytania. Za wyjątkiem jednego.
Jednego.
Kto niegdyś bronił mieszkańców Jarkendaru przed wrogimi atakami?
Kasta wojowników.
Kasta wojowników.
Kto może wydać mi bezpośredni rozkaz?
Kapłani.
Kapłani.
Kto jest odpowiedzialny za zło, które na nas spadło?
Kasta wojowników.
Kasta wojowników.
Kto ma decydujący głos w Radzie Pięciu?
Uczeni.
Uczeni.
Kto łagodzi cierpienia i opiekuje się chorymi?
Uzdrowiciele.
Uzdrowiciele.
Kto zamknął portal, by uchronić ludzi przed złem?
Skąd mam to wiedzieć?
Nie wiem.
Dobrze, ufam ci i udzielę pomocy.
Jakiś parszywy drań dostał się do świątyni Adanosa. Jeśli natychmiast nie wpuścisz mnie do świątyni, rozpęta się tu piekło.
Niemożliwe! Najwyższy kapłan Kalimon i ja jesteśmy jedynymi w Jarkendarze, którzy wiedzą, jak otworzyć portal w świątyni Adanosa.
Cóż, wygląda na to, że ten Kardimon się wygadał. Powtarzam, brama została otwarta. Widziałem to na własne oczy.
Dobrze, słyszę prawdę w twoim głosie. Nie będę już wątpić w twe słowa.
Mam nadzieję.
Weź zatem słowo, które otworzy ci przejście. Zapisane jest na tej kamiennej tablicy. Wypowiedz je przy zamkniętej bramie świątyni, a stanie ona otworem. Mój czas dobiega końca. Nie mogę ci więcej pomóc. Ale strzeż się. Pamiętaj o komnatach Adanosa, albo spotka cię pewna śmierć.
Zaczekaj, o co chodzi z tymi komnatami?
Gasną me siły. Żegnaj. Spotkamy się ponownie w krainie umarłych.
Z świątyni Adanosa. Tak, i Quachodron też mówił o pułapkach, które się znajdują właśnie w tej świątyni. Damy się teleportem do <clears throat> magów wody, stamtąd kolejnym teleportem do obozu bandytów. W międzyczasie będę musiał sobie ubrać strój bandyty. Jakiś, gdzie tu mam średni pancerz najemnika. O, może być ta zbroja.
Bo może lepiej na razie nie będę jej ubierał, bo to jest tu i eremita jeszcze będzie mnie atakował. Tego bym nie chciał. Pomału chodźmy. Zapiszmy sobie grę. Więc dzisiaj skończymy wątek Nocy Kruka. Potem zajmiemy się okiem i nosem. I pójdziemy do Górniczej Doliny, by rozpocząć czwarty akt.
Jedna cholerna bestia mniej.
Cześć, Meksir. Gdzie to jest zbroja Kruka? Rycerska zbroja. Gdzie to jest zbroja? Może być. Obóz na bagnie tutaj. Nie, to jest do bagna. <clears throat> Nie to. Do obozu bandytów. O, dokładnie ten. Dokładnie ten portal. Strażnicy nas tu przepuszczą. Tu ostatnio pokonywaliśmy wszystkich przeciwników. Widzieliśmy, jak Kruk spiernicza za bramę. Nie ma problemu. Mogę nawet zmienić już zbroję. Będziemy walczyć z Krukiem i silnymi przeciwnikami tutaj w okolicy. No Bezi. Otwieraj bramę.
Jeredra Kantar.
Jeredra Kantar. No właśnie. Teraz, które to były przyciski? Jeżeli dobrze pamiętam, to był ten przycisk na końcu. Nie! Bezi. Nie, nie, nie. O, oczywiście. Dwa razy kliknął przycisk, nie wiem czemu. Mam pojęcie, dlaczego tak się dzieje czasami. Już uspokoiłeś się? I ten na środku. Dokładnie tak. Mamy przejście do kolejnej komnaty. No, dalej szybciej. Bezi, chodź.
Strażnika. Oczywiście nie ma z nim problemu.
Nie ma czego plądrować.
Absolutnie. O! Was jest tu więcej, dobrze. Dobrze wiedzieć. A. O, kamienny golemie. A. Tak się zrobić. W porządku. Kamienny strażnik sobie nic z tego nie robi. O, nawet szkieleta pokonał. Mocarny ten strażnik. Burzą ognistą nic nie zrobię. O, że chociaż golemik go pojedzie. O panie, ile mu zabrał obrażeń. Gdzie ja tu mam walczyć z takimi potworami? A masz. Pokonaliśmy wszystkich kamiennych strażników. Czy obadam teren, czy tutaj czasami coś nie leży. Złota. Złoto, lekki topór bojowy. Może się przydać na sprzedaż. Dobrze pamiętam, to było to przejście. Krótki łuk, złoto, tak. Przedmioty do zebrania. Chodźmy dalej. O, księga runiczna wody trzeciego kręgu. Mamy kolejną pułapkę. Teraz musimy przejść po oświetlonych płytkach. Musimy ścieżką światła.
Jakby ktoś nie wiedział, to to były właśnie te rozwiązania zapisane w tych kamiennych tabliczkach, które znajdowaliśmy w tych świątyniach uczonych, kapłanów, wojowników itd. Niebieskiej, żółtej tabliczce fioletowej. Pyta, tutaj akurat jego przedmioty nie są randomowe. Dzień dobry, Radamesie.
Chwila!
Mój duch był uwięziony przez całą wieczność. W końcu jestem wolny. Miecz ma nowego powiernika. Ostatnia komnata została otwarta.
Ale brama wygląda na zamkniętą.
To nie jest brama do ostatniej komnaty. Ta brama prowadzi do poprzedniego pomieszczenia. Powiernik zamknął ją za sobą.
Akurat to jest błąd w tłumaczeniu, bo to ta brama nie prowadzi do poprzedniego pomieszczenia, bo poprzednie pomieszczenie to my mamy za sobą. A to prowadzi po prostu do przedsionka przed główną komnatą. Mogę otworzyć bramę.
Jak mogę otworzyć bramę?
Przesuń jedną z dźwigni.
Dowolną?
Wszystkie dźwignie otwierają bramę.
Nie wszystkie dźwignie uruchamiają pułapkę, tak?
Nie wszystkie dźwignie uruchamiają pułapkę, tak?
Tak.
Twój ojciec zbudował tę pułapkę. Skąd możesz wiedzieć o jej działaniu?
Twój ojciec zbudował tę pułapkę. Skąd możesz wiedzieć o jej działaniu?
Quachodron! Wciąż słyszę uderzenia młota po drugiej stronie bramy. Od tak dawna. Miecz pozwolił mi zobaczyć jego zemstę za moją porażkę.
To znaczy, że widziałeś, która dźwignia jest właściwa.
Zapomniałem to bardzo dawno temu.
Myśl!
Myśl.
To było tak dawno temu.
No, to było tak dawno temu. O, tu na środku jesteśmy bezpieczni, nic nam nie grozi. Przy okazji możemy się nauczyć o, tabliczka zręczności i walki bronią jednoręczną. Więc tak obecnie wyglądają nasze statystyki. Trochę złota. <clears throat> Tutaj znowu będą nas czekać kamienni strażnicy. Dzień dobry.
O panie, a was tu więcej matka nie miała? Tu masz kolegów do walki. O, super, tam jest czarny troll. Akurat nie to chciałem przyzwać. O! Że mój kamienny strażnik nie ma szans. O, cicho, bo jednak pokonał jakiegoś innego kamiennego strażnika. W porządku, zawsze to trochę ich mniej zostało. A wy znowu? Jest ciekawe. No dalej. Dasz radę, zombiaczku. No, okej. Czemu nic nie zrobiłeś? No to kurde, za jakiś mega słaby zombiaczek. Pięknie, szkielet goblin nic nie zrobił. O. Wilk tym bardziej by nic nie zrobił. No nie, no zabiły mnie. Chyba, że to są jakieś mega potężne. Ci kamienni strażnicy. Nie, ciebie chciałem przyzywać, głupi czarny troll. Znowu to samo. O, demon, fajnie. No dalej, demonie. No co jest z tobą, demonie? No, udało ci się wreszcie ich pokonać wszystkich. Dobry demon. Kamienny strażnik. Taktyka walki, szata maga wody. I taktyka walki, to jest ciekawe. A, bo to chyba jest to. Albo ta druga książka.
O, jeszcze tu dwóch zostało. O pani. Jeszcze żyjesz? <clears throat> Zaraz się tobą zajmę, spokojnie. Nie tobą. Ech. No naprawdę, znowu będę przyzywał 5000 durnych, czarnych trolli. To już trochę denerwuje. Nad czarnymi trollami nie mam żadnej władzy. Niestety. To jest ten problem. A masz. No nie, no znowu nie pojawił. Kamienny strażnik. A masz. Normalnie ten kamienny strażnik jest gorszy od kruka. O, tu jeszcze jeden żył. Nie. Po prostu taki był odgłos, bo demon go pokonał jeszcze zanim się obudził. I jasna sprawa. Nie ma problemu. No, drzwi, otwierajcie się szybciej. O, barania kiełbasa. Jak szukałem baranie kiełbasy w klasztorze, to jej nie było. A tu oczywiście była. Bo czemu by nie? O, duże magiczne ostrze na smoki. Fajny przedmiot. Tylko nie będziemy mogli nosić, bo nie mamy tyle siły. Tam się Kruk modli do Beliara, zaraz go pojedziemy. No siema Kruku, co tam?
Hej!
Patrzcie, kto przyszedł. Mój mistrz ostrzegał, że Innos przyśle swoje sługi. Jednak nie spodziewałem się ciebie tak szybko. No, skoro byłeś taki szybki, zadbam o to, byś równie szybko umarł.
Dzień dobry, pani Kruk. Zaprzedałeś duszę Beliarowi.
Zaprzedałeś duszę Beliarowi.
To był dobry układ. Będę dowodził jego armiami. A co z tobą? Jaka jest cena za twoją duszę?
Robię tylko to, co trzeba zrobić.
Robię tylko to, co trzeba zrobić.
<laughs> Posłuchajcie go! Innos przysłał nam pokornego sługę! <laughs>
Jesteś pewien, że służę Innosowi?
Jesteś pewien, że służę Innosowi?
Co? O czym ty mówisz?
A jeśli służę Adanosowi?
<laughs> Nonsens!
A może ja też służę Beliarowi albo samemu sobie?
<laughs> Nie będziesz więc dla mnie godnym przeciwnikiem.
Dobra, dość już się nasłuchałem. Pokaż, co umiesz.
Dobra, dość już się nasłuchałem. Pokaż, co umiesz.
<laughs> Tak ci śpieszno do ziemi? Dobra, sam tego chciałeś.
A masz! A oto i koniec kruka.
Nic tu nie ma.
Nie ma też randomowych przedmiotów. Ma właśnie te wszystkie kamienne tabliczki, które były w tych świątyniach. Plus szpon Beliara, oczywiście. No, teraz możemy wrócić do magu wody. Powiemy Saturosowi, że misja została wykonana. Na pewno się ucieszy z tego powodu.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Wow. No tak, bo byliśmy w zbroi rycerskiej, to nas bandyci chcieli zaatakować. Witaj, Saturasie.
Trzęsienia ziemi ustały, a ty wciąż żyjesz. Twoja misja powiodła się?
Tak, Kruk nie żyje.
A więc wszystko się skończyło. Dzięki Adanosowi. Dobrze zrobiłeś, mój synu. Jesteśmy twoimi dłużnikami. Odebrałeś sługom zła potężną broń i przywróciłeś równowagę w tej części świata. Kiedy trzęsienia ziemi ustały, ustaliliśmy, co trzeba zrobić w następnej kolejności. Zdobądź szpon Beliara.
Ta broń jest tobie przeznaczona. W twoich rękach powinna stać się naszym potężnym sprzymierzeńcem. Używaj jej mądrze, synu. Niech Adanos ci pomoże. My zostaniemy tutaj i postaramy się, aby świątynia odzyskała dawny blask. Tylko Myksir wyruszył do Khorinis, aby wesprzeć Vatrasa. Vatras zbyt długo był sam w mieście.
Zabrałem szpon Beliara.
Zabrałem szpon Beliara.
Szpon Beliara to wyjątkowa broń. Ma swoją duszę i własną wolę. Ty, właściciel tej potężnej broni, jesteś jej panem. Broń jest teraz częścią ciebie i dostosuje się do twoich umiejętności, ale nie zrobi tego z własnej woli. Jedynie sam Beliar może zmusić ją, by ci służyła.
Co mogę zrobić z tą bronią? No bo najpierw, dlaczego Beliar miałby mi pomóc?
Dlaczego Beliar miałby mi pomóc?
Tylko modlitwa może go przekonać. Ale uważaj, Beliar jest nikczemny. Jeśli go rozwścieczysz, odczujesz na sobie jego furię.
Rozumiem.
Co mogę zrobić z tą bronią?
Co mogę zrobić z tą bronią?
To zależy od ciebie. Zdobyłeś ją i jesteś teraz jej panem. Mogę ci jednak służyć radą. Albo przekażesz ją mnie, a ja upewnię się, że nie spowoduje więcej szkód. Albo przyswoisz sobie jej moc i będziesz używać miecza do walki.
Nie mógłbyś przechować broni?
Nie mógłbyś przechować broni?
Jeśli mi ją oddasz, sprawię, że nie będzie można jej użyć. Nigdy więcej nie zostanie wykorzystana do złych celów. Więc dokładnie przemyśl, co zrobić.
Co teraz zrobisz?
Co teraz zrobisz?
Zostaniemy tutaj i postaramy się, żeby świątynia odzyskała swą dawną świetność. Te stare mury zbyt długo stały w ruinie. A jeśli chodzi o ciebie, mój synu, jestem bardzo szczęśliwy widząc, że myliłem się co do ciebie. Jesteś strażnikiem równowagi. Nie ma co do tego wątpliwości. Bez twojej siły i odwagi wyspę Khorinis czekałaby zagłada. Dziękujemy ci. Chwała twemu męstwu. Skoncentruj się na pozostałych czekających cię zadaniach i przywróć temu światu równowagę i pokój. Idź i wypełnij swoje przeznaczenie, strażniku. Będą ci towarzyszyć nasze modlitwy.
Niech cię chroni.
I oczywiście zniknęła moja broń, którą używałem. Nie wiem, czemu mi to ją zdjęło. No to tak, dokładnie tę broń miałem i tę kuszę. W porządku. No dobrze. Ale myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka z modem Randomizer. W następnym odcinku udamy się z powrotem do Khorinis, by odzyskać już oko Innosa, naprawić je i wyruszyć na smoki. Więc jeżeli wam się podobało, zostawcie komentarz, łapkę w górę oraz subskrypcję. Tymczasem trzymajcie się. Na razie. Cześć!